To jest naj, najdłuższy z odcinków z tej serii, ponieważ ten odcinek jest to tier lista Pokemonów z Kalos, co oznacza, że zawiera on wszystkie mega ewolucje dostępne w Pokemonach. Będziemy musieli je też dodać do tier listy, nawet jak nie są z Kalos. Wybrałem tą, bo ciekawsza. Venusaur B. Ciebie lubię, ale wolę tego. Blastoise też A. Beedrill B. Ciebie nawet nie znam. To jest ten. To jest P J. Niewiele się zmienia, przykro mi. Ty możesz iść na A, jesteś całkiem spoko. Słabe. A S tier to jest S tier. Kangaskhan. Pinsir. D uważam, że beznadziejnie wygląda. Ty jeszcze jesteś spoko w tej formie. Ty... Okej. Ty idziesz na tu, ty idziesz tu. Nie lubię tego. Ty idziesz tu. Steelix jeszcze B może być. Ty też. Nie wiem w ogóle, czemu on ma mega ewolucję, jak on potem dostał ewolucję. Bez sensu. Co nie? To jest... I don't care. Co to jest w ogóle? Może ci hot doga? Hot doga. Dobra, dam ci teraz. Nie, dobra, koniec. Nie będę tak rozdawać S-tier za darmo. Zmieniamy wszystko, proszę, tak to będzie wyglądać. O. Tylko ten Mewtwo zasługuje, bo go lubię. Jesteście średniaki. Gardevoir zasługuje na to. Uwielbiam tego Pokemona. Sableye jest spoko. Moel nie lubię. Nie wyszło. Mm, nie. Okej. Okej. Da się wytrzymać. Okej. Absol, zasługujesz na to. Okej. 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 Primale też się liczą jako mega ewolucję? Tego nie wiedziałem. No i kolejne asy mamy. Lopunny tu. Garchomp. Dobra, masz tutaj. Lucario nie lubię bardzo Pokemona. Abomasnow nie. Gallade może iść na A. Nie.
Pan Chespin. Teraz zaczynają się już Pokemony jakby. Chespin. Chespin jest według mnie najgorszym starterem z wszystkich. Więc idzie na B. Ty idziesz na C. A ty idziesz na B z powrotem. Fennekin to mój ulubiony chyba starter, ale jego ostatnia forma ewolucyjna nie jest moim ulubioną ostatnią formą. Lubię cię, Fennekin. Ciebie też. Ciebie też, Delphox. Podobnie jest z Froakim, jednak z Froakim jest taka różnica, że Greninja jest mój favorite. Dobra, Greninja jeszcze tam tutaj. Bunnelby. C. C. B. A. I A. Talonflame. To dobra, zobaczmy dalej. O, to jest ten Pokemon, co było w Pokemon akcja, że kradli je. Pamiętam. X Y oglądałem z pięćdziesiąt tysięcy razy. D. C. B. Ty jesteś tym najmniejszym z tych. Ewoluujesz na końcu w Pyrora. Możesz iść na C, pozwalam ci. Ty też. Pyroar jest spoko. Flabebe. Jego ewolucja. I Floorjet. Floorjet jest A. Nie lubię. Trochę mniej. Trochę bardziej lubię. Jesteś ok. Ty też jesteś ok. Furfrou jest spoko. Ty też. Zresztą ty też. I, i ty także. Spoko Pokemony, naprawdę. Lubię te Pokemony miecze i te. Lubię cię. Ciebie też lubię, mordo. Sigma z ciebie. Miecz version i, ta, i shield version. Spoczko. Spritzee, idziesz tu. I ewolucji nie wiem, czemu nie lubię za bardzo. Już tak mi do gustu nie przypadła. Ty idziesz C. Ty już B. Uwielbiam. Malamar też zresztą. F tier. Pierwszy raz daję F tier jakiemuś Pokemonowi. Nie lubię go bardzo. Tobie mogę dać to. Drugi raz daję F tier. Tak, rozdaję F tiery za darmo. Ty masz D tier. Żeby zasłużyć na F tier, to trzeba naprawdę się postarać. Okej. Spoko. Tyrant. Idziesz tu. Tyrant Room. Zapraszam serdecznie. Ty idziesz tu. I ty też. Sylveon, złoty Pokemon. Uwielbiam w ogóle typ baśniowy. Jesteś spoko, mordoczko. I ty, Dedenne, też.
I ty także, mordo. Nie zmieniaj się. Okej, zaczyna się teraz. Moi drodzy. Gumi tutaj. Ty idziesz na A i Goodra na S. Teraz będzie dużo na S Pokemonów. Kolejna zmiana Mewtwo jednak ląduje tu i myślę, że ty też. Dlaczego jest to spowodowane faktem, że... Nie, po prostu nie. I Greninja Asha też. Przepraszam. Ale uważam, że za dużo było jak na S tier. C. C. Trevenant A. C. B. Okej, C. B. Teraz będzie dużo takich. No i C. Przepraszam, to jest ten. On jest spoko nawet. Xerneas. Xerneas jest ciężkie. Dobra, damy jej to. Przy okazji ty lądujesz jednak na B. Halo, gościu. Nie twoje miejsce. Yveltal. A. Mniej trochę lubię. Zygarde ta forma. Ta forma Zygarda jest całkiem przyzwoita. Myślę, że na S zasługuje. Forma psa tym bardziej. Forma psa jest lepsza. Ech, komórka. S, B. Ta forma ma A. Nie lubię jej za bardzo. I ta forma ma A też. To jest wspaniały Pokemon na ogół. To też. Hello. Hoopa. Bardzo lubię Hoopę. Zresztą podobnie jak Volcaniona, ale Volcanion mimo wszystko ląduje na A. I najmniej lubiany przeze mnie Pokemon z tej generacji. Z tej genki to jest, moi drodzy, ty. Bardzo go nie lubię, przepraszam. A najbardziej lubiany, nie zaliczam do tego mega ewolucji, inaczej by było Mega Gardevoir. Jeśli chodzi o, o bez mega ewolucji, to Sylveon. A jeśli, a jak liczymy mega ewolucję, to Mega Gardevoir. Mój ulubiony w ogóle Pox. Ulubiona mega ewolucja. To by było na tyle na dzisiaj. Widzimy się, uwaga, zgadnijcie, jutro. Nara.